Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam was bardzo serdecznie. Przed wami gierka Call of Duty Black Ops 6. Pobrałem na Game Passie, jest za darmożkę, znaczy trzeba za Game Passa zapłacić, no ale jest na Game Passie, to dla was nagram, bo wiem, że taki materiał chcieliście. Ja, zatwardziały gracz Battlefielda. W poprzednie, ostatnie dwa kody w ogóle chyba nie grałem, nawet bety. Tutaj akurat bety nawet nie udało mi się zagrać, bo była bardzo, bardzo krótko na pececie. Więc tak naprawdę to będą moje pierwsze wrażenia, pewnie ten film też się nazywa pierwsze wrażenia. Ogólnie moje pierwsze wrażenia były bardzo słabe, ponieważ musiałem pobrać chyba, nie wiem, tam 200 gigabajtów. Coś takiego, no tryb wielosobowy zagramy, wiadomo. Raczej kod jest stworzony pod multika, aczkolwiek ja bardziej lubię tam single. Traktuj wszystkich z szacunkiem, rywalizuj uczciwie, zachowaj czujność. O kurde. Czyli nie można obrażać teraz sobie matek innych ludzi, jak w takich starych filmikach widziałem z koda, szczególnie na Xboxie 360. Połowa shaderów już się zoptymalizowała. Ustawień graficznych w ogóle nie dotykałem, więc obstawiam, że pewnie jakiś DLSS czy coś innego będzie odpalone. Wszyscy tutaj praktycznie... W ogóle mam ikonkę Xboxa, w razie czego gram na komputerze. Chociaż z tyłu jest komputer, więc może to chodzi o to, że jest na Xboxie, ale połączone z komputerem. Wszyscy mamy pierwsze levele, no jak widzicie, gierka miała tutaj premierę praktycznie przed chwilą, więc wszyscy zaczynamy od nowa. Okej, mamy do wyboru trzy klasy. Zwiad, strateg, egzekutor chyba. Bronie mi nic nie mówią, XM4 to nie jest jakaś dla mnie znana broń. Ale czułość jest od razu 2 na 10, to trzeba powiedzieć. <laughs> Nie jest jak w innych grach, powinno być domyślnie. Ale zobaczmy, pogramy chwilę na to, ale długo się przycelowuje, widzicie to? Ja pierdzielę. Okej, okej. Ale dziwnie się biega, tak bardzo płynnie. To trzeba przyznać, biega się bardzo, to bardzo płynnie. Nie wiem, jak to powiedzieć. Po prostu gdziekolwiek idziemy, tak samo biegniemy, nie ma żadnego spowolnienia chyba. Normalnie od razu jest ten reaktywny, ale to celowanie jest tak długie? Jeszcze pamiętam, że właśnie w kodzie chyba o to chodziło, pamiętam, żeby szybko przycelowywać, szczególnie tam w snajperkach, jakieś quickscopy, coś takiego. A tu jest tak długo. Dziwnie się biega, no to normalnie cały czas teraz sobie biegam jakoś dziwnie. No w końcu ktoś, ja pierdzielę. Tak długo tu biegałem w kółko i nikogo nie mogłem znaleźć. Nie wiem, jak działają deathmatche, czyli tu nie ma jakby respawnów przypisanych do danego miejsca, tylko są losowe, okej. No tutaj czułość... Odczułem, że mi jej brakuje. Od pleców dostałem? Ojejku. Fajnie, że są kamery śmierci. W Battlefieldach tego nie ma. Powtórek, to jest bardzo fajne. Ja bym chętnie takie coś przygarnął do serii Battlefielda.
Na razie nie jest jakoś źle, no w sensie, wiecie, biorę pod uwagę to, że to jest kod i tu nie ma takich jakby, wiecie... Jezus, na balkonie można być. Nie ma destrukcji otoczenia, nie ma czołgów, nie ma takich rzeczy. Mamy tylko deathmatche, jakieś takie inne wariacje tych trybów na malutkich mapkach. Jezu. To w sumie no, w ogóle może bez celowania, co? Spróbujemy. W ogóle jakieś fragi mam? 8. Współczynnik, okej. Okay. Że nawet nie trzeba liczyć, to od razu jest współczynnik. O i patrz! I to jest dobra tabela, moi drodzy. Mamy wynik, fragi i zamiast deadów to mamy po prostu współczynnik śmierci, czyli 1,6. Tylko czemu wszyscy mają pozytywny ten współczynnik, a nikt nie ma negatywnego? O co chodzi z tym współczynnikiem? To jest jakiś inny współczynnik? Kurde, umarłem. 1,33. No zobaczcie, nie wiem, ten współczynnik jakiś taki podejrzany, bo wszyscy mają pozytywny. Niektórzy nawet tam 4,0 ktoś miał, więc jak to się stało? Jezu. Ej, skanowanie jest? Kurde, mogę zobaczyć powtórkę. Chyba skanowanie jest.
I see you.
Ale nie ma skanowania, bo pociski nie przeszły przez barierki. Ale nie no, kule było widać. Jezu, jak długo. Ile ja mu kulek wpakowałem przecież. Time to kill jest dosyć duży, to trzeba tutaj powiedzieć. To chyba nawet hedzik był, bo jak taka ikonka jest. O, to w ogóle jakiś save jest. Jezu, co to jest? Chciałem wychylić, a tu mi jakiś granat rzuca chłop. No masakra po prostu. Ja tak nie umiem grać, czy co? A te pierwsze w ogóle go nie trafiły, no dobra. To już nie wiem, czy celować, czy nie. Jak się gra w koda? Widzowie, możecie mi napisać. No skopy tak średnio działają, w sensie w ogóle bez celowania. A przycelowanie trwa jakoś strasznie długo. Zawsze kojarzyłem tą grę z jakimś szybkim strzelaniem. Bez przycelowania. Ale mogłem się mylić po prostu, nie? Ale optymalizacyjnie jest spoko, ile mam klatek. Pewnie jakiś DLSS jest odpalony domyślnie. 150. No to kurde dużo. Gra wygląda no całkiem okej, nie? Znaczy ciężko powiedzieć, no nie wygląda źle, może tak powiem. Ale dostaję w pierdziel tutaj, czajcie to?
Ja go w ogóle... Jak on mnie widział? Dym tam kopcił, jak nie wiem.
Target appears hostile.
Aha, nie wiem, u niego byłem jakiś cały czas widoczny. Tam znowu leży na tym dachu? Ty, to może jest ten sam. Przez auto nie zeskanujemy. To jest oprzyj. Nie wiem. Okej, na T? Na T jest wychylanie? Ja pierdzielę. Auta wybuchają. Ale ja nie rozumiem, że granat czy co? Bo jak on mnie zabił? Bo po prostu miałem kamerę cały czas na tym aucie. Dobra, KD mam równe 1, więc nie jest tak źle, ale zobaczcie. U enemy nikt nie ma negatywnego KD, a u nas tylko dwie osoby mają negatywne KD. No coś tu wydaje mi się, że to nie jest chyba KD. Nie wiem, co to jest ten współczynnik. Wysypy. Może asysty też do tego zalicza. Czy ja tu umarłem? Właśnie w tym... Bardzo możliwe. O nie! Jako ostatni frag jestem, ja pierdzielę. Ale to też fajne, te powtórki mi się podobają na koniec gry, takie najlepsze. Tego w Battlefieldzie mi brakuje. No ale no, rozumiemy, jak działa Battlefield, tam by te gry są znacznie dłuższe. Nagrywanie tych gier by bardzo dużo zajmowało. W ogóle nie ma nagrywania gier w Battlefieldzie, nie? Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną grę. Spróbujemy może jakiś inny tryb jak jest. No pewnie tyle map jest w tej grze, a kurde znowu wygrało Volt. No ja pierdzielę, co to jest jakiś złomiarska mapa, już mi się nie podoba. Dziwnie mi się na niej grało. Wiecie, co jest najdziwniejsze? Czułość jakby na wysokość góra-dół jest bardzo niska, ale tu jest jakaś duża. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam, moi drodzy. Nie wiem, co powiedzieć na ten temat. Jest inna czułość, wysokość góra? Mega dziwne. A to uderzeniowe były. A teraz kokszę, jaką akcję zrobiłem zarąbistą. I umarłem. A tu nie ma KD, tutaj jest punkt za cel i zdobycia, dobra. To już trochę tutaj bardziej negatywnie bym powiedział. Bo jednak to KD chciałbym nadal widzieć. Szybkie respawny są, to też jest tutaj wielka zaleta. W Battlefieldzie trzeba szukać serwera z jakąś świecą, żeby takie szybkie przejęcia były. Daleko tam ktoś jeszcze był.
You've fallen behind.
Jak zrobić tak, żeby... No... Ale gówno, widzicie? To nie można normalnie się skulić tak, żeby za tym stać. Przy oknie. No jestem za niski do tego samochodu, no XD.
Losing B.
Co to jest za gra?
Securing Alpha.
To jakby...
Enemy RCXD detected.
Skala dziwna bardzo jest. Moim celem w tej grze jest nie być na finalnej jakby powtórce.
Hostile RCXD in your AO.
Bo to jest upokarzające niestety.
Capturing, watch my ass.
Alpha secure.
Co jest? Nie mogę się ruszać!
B.
Co to jest? To dziwne rzeczy jakieś rzucają, jakieś granaty, ale... Elektryczne czy coś takiego? Oszałamiające? O, tu można przejść.
Locking down Charlie.
Fajne. No na pewno jest cały czas akcja, nie? Akcja za akcją, akcja za akcją, cały czas coś się dzieje. Nie ma w ogóle ani praktycznie chwili wytchnienia.
They're taking C.
Czy to dobrze? Chyba spoko, nie? No raczej gracze właśnie poda tego chyba oczekują, żeby cały czas była ta dopamina. Jakaś akcja. To jest sama fabuła chociażby często jest masa jakichś skryptów i tak dalej.
Impact grenade throw.
Ajajaj. Czy w ogóle granat można na hita zabić? Bo tutaj chyba nie zdarzyło mi się, żeby w ogóle coś takiego się stało. Okej.
On it. Keep those crimson.
Mina! Kurde, teraz w końcu w pierwszy raz tą minę musiałem wleźć, nie? Ja mam 60 naboi w tej broni, teraz zauważyłem. Okej, okej. Ja przeładowywałem czasami pewnie w środku teamfightu, więc jeżeli to widzieliście, to bardzo za to przepraszam. Nie wiedziałem, że mam 60 naboi w tej broni. Może są jakieś lepsze bronie, które szybciej strzelają niż moja, albo więcej biją. Nie wiem na co... Jest! Kurde, już miałem powiedzieć, że prawie dwa fragi wręcz by były, ale no niestety drugi już się zabić tak łatwo nie dał. Porażka, kurde.
You think they were just gonna let you walk all over them?
Someone call Woods.
Nie, mam wrażenie, że tutaj teamek jakoś nie oddał. Ja mam aż 8 zdobyć, czajcie to? U nas pierwszy typek miał jedno zdobycie? Wiecie, jak to jest mało jedno zdobycie? Jakim cudem miał taki wynik?
Snipers down. Move.
No zamiast przejmować, to fragował, no i przegraliśmy dzięki temu. Tacy ludzie mi się zbytnio nie podobają. Jak fragujesz, to też musisz też punkty zdobywać. 350, to nawet ostatni miał u nas więcej. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Tak wygląda Call of Duty Black Ops 3 chyba? 6? Już nie wiem. <laughs> Tyle tych części raz słyszałem, że już mi się wszystko myli. Jak mi się grało? Zwykłe Call of Duty. Nie czuję żadnej różnicy między poprzednimi dwie poprzednie części temu, bo w te poprzednie nie grałem. I to chyba tyle. Czy będzie jeszcze jeden materiał z Call of Duty na kanale?
Raczej nie. Być może jak przejdę fabułę, może coś dla was nagram. Możecie dać znać, o, w ogóle dwóch znajomych mam online. Możecie dać znać, czy chcecie jakiś filmik z fabuły, czy coś takiego, bo multika na ten moment mi wystarczy, pewnie już do końca tej gry, jak ja miałem na dysku, to nie będę w ogóle dotykał tego multika. Dobra, nie przedłużam, dziękuję za oglądanie, do następnego, macie Call of Duty, chcieliście, cześć.